Kto zrobił naprawy blacharskie i mechaniczne w tym aucie? Tomasz z Chotomowa, jestem właścicielem Plymoutha Concorda z 51 roku. Auto jest dosyć nietypowym autem ze względu na nadwozie. Nadwozie Business Coupe było produkowane tylko w latach 51 i połowa 52. Ze względu na to, że się nie sprzedawało, zostało zarzucone i powstawały inne wersje. Silnik 3.6, benzyna, dolny zawór, 95 koni, żyje do tej pory. Generalnie był to durszlak. Robiłem go 3 lata, od podstaw rozkręcony był do każdej śrubki i przez 3 lata wróciło to na swoje miejsce. Nadwozie było, lakier był popękany, bo stał ten samochód na pustyni, także lakier był popękany jak sucha ziemia. Było wszystko spiaskowane do końca, dziury były załatane, podłoga była nowa robiona. Nie ma możliwości do kupienia elementów blacharskich w obecnym czasie do tego samochodu. Tylko był robiony silnik uszczelniony, parę broków wymienionych, wymieniony olej i to wszystko. Kto zrobił naprawy blacharskie i mechaniczne w tym aucie? Auto zostało odrestaurowane przez firmę Auto Wróbel, ale niestety właściciel już nie żyje. Natomiast mechaniką zajmuje się Auto Różański z siedzibą w Chotomowie.